Witajcie bracia i siostry we wspólnej modlitwie. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Panie Boże, najlepszy Ojcze, dziękuję Ci za poprzednią noc, za ten czas, który w swej dobroci przeznaczyłeś mi na wypoczynek. Tak bardzo Ci dziękuję za to, że dziś znów mogłam otworzyć oczy, że znów jestem gotowa do tego, by podziwiać piękno Twojego stworzenia, by znów doświadczać Twojej wielkiej dobroci i miłości. Dziękuję Ci za cały ten świat, który razem ze mną budzi się do życia. Panie, nie wiem, co mnie dziś spotka, kogo spotkam, co zobaczę, czego doświadczę. Ty wiesz to od dawna, to wszystko jest częścią Twego planu dla mnie. Dziękuję Ci za wszystko, czego będę dziś świadkiem, wszystkich ludzi, z którymi porozmawiam, wszystkich, którzy obdarzą mnie uśmiechem, wszystkich, których będę mijać po drodze. To Ty ich wszystkich stworzyłeś. Jesteś naszym wspólnym Ojcem, tak dobrze czuć się Twoim dzieckiem. Dziękuję za całe piękno przyrody, które będzie mnie dziś otaczać, za zwierzęta i rośliny, za każde najmniejsze życie, które jest odbiciem Twojego piękna. Dziękuję Ci za wszystko, co zobaczę, usłyszę, dotknę. Dziękuję za każdy smak i zapach. Dałeś mi tak wiele i tak bardzo codziennie mi się objawiasz, w małych i wielkich sprawach. Pomóż mi, Panie, bym umiała w każdej minucie mojego życia pielęgnować w sobie wdzięczność i miłość dla Ciebie. Stworzyłeś przepiękny świat, daj proszę, bym jak najlepiej z niego skorzystała. Daj, bym jak najlepiej wykorzystała swą obecność na tym świecie, bym nie przegapiła okazji do czynienia dobra, by nie zabrakło mi życzliwości, empatii, zrozumienia, miłości i miłosierdzia. Pomóż mi w tym dniu być lepszym człowiekiem. Błogosław mi na dzisiejszej drodze i pomóż wszystkim tym, dla których ten dzień będzie wyjątkowo trudny. Czuwaj przy nas. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za kolejny nowy dzień, który pozwalasz mi oglądać, za to, że pozwoliłeś mi otworzyć oczy i doświadczyć pokrzepiającego snu. Dziękuję Ci za wschód słońca i całą nowość nadchodzących godzin. Proszę, pozwól mi przywołać Ducha Świętego, by pomógł mi przeżyć ten dzień tak, jak powinnam.
Duchu Święty, przyjdź i zamieszkaj w moim sercu cały rozpoczynający się dzień. Obdarz mnie darem mądrości i rozumu, by potrafiła dziś odróżnić dobro od zła, nie pomyliła ciemności z jasnością. Duchu Święty, przyjdź i ofiaruj mi dar rady, by wszystkie moje życiowe wybory podyktowane były pamięcią o chrześcijańskich wartościach, jakie wyznaję, bym cokolwiek robię, zawsze pamiętała o Panu Bogu. Duchu Święty, przyjdź i obdarz mnie darem męstwa, bym wszystkim, co czynię, co mówię i co myślę, godnie świadczyła o swojej wierze, o wielkości Pana Boga. Duchu Święty, przyjdź i pozwól, bym wyróżniała się darem umiejętności, który pozwoli mi dostrzec Boga we wszystkim, co mnie otacza, w pięknie przyrody i w ludziach, których spotkam. Nie pozwól mi zapomnieć o wdzięczności, którą powinnam pielęgnować za wszystko, czym zostałam obdarzona. Duchu Święty, przyjdź i dodaj mi autentycznej pobożności oraz daru bojaźni Bożej, bym w tym dniu nie pogrążyła się w codziennych obowiązkach tak bardzo, by zapomnieć o Panu Bogu, o chwili modlitwy, którą powinnam Mu ofiarować. Dobry Boże, pozwól, by Duch Święty prowadził mnie w tym dniu i towarzyszył dokądkolwiek się udam. Bardzo Cię potrzebuję i bardzo pragnę przeżyć ten dzień z Tobą. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych.
I w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości. Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego. Zrodzony, a nie stworzony. Współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas, pod Poncjuszem Piłatem został umęczony i pogrzebany. Zmartwychwstał trzeciego dnia, jak oznajmia Pismo. Wstąpił do nieba. Siedzi po prawicy Ojca. I powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych. A królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden, święty, powszechny i apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów. Oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Aniele Boży stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy. Bądź mi zawsze do pomocy. Broń mnie od wszystkiego złego i doprowadź do żywota wiecznego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dziękuję z całego serca za kolejną wspólną modlitwę. Proszę o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami, zapraszam do subskrypcji kanału Potęga Modlitwy. Niech Bóg Was błogosławi. Szczęść Boże!